Kortykosteroidy. Kortykosteroidy, glikokortykoidy, glikokortykosterydy, glikokortykosteroidy, kortykosterydy. Hormony produkowane w warstwach pasmowatej i siatkowatej kory nadnerczy pod wpływem A C T H, które regulują przemiany białek, węglowodanów i tłuszczów. Zalicza się do nich kortyzol, kortykosteron, kortyzon. Wzór strukturalny kortyzolu. Kortykosteroidy to także grupa leków o działaniu przeciwzapalnym, przeciwalergicznym i immunosupresyjnym, które mają silny wpływ na gospodarkę węglowodanową, białkową, lipidową i wodno-elektrolitową organizmu. Nadmierne wydzielenie kortykosteroidów, względnie nadmierna podaż leków o tym samym działaniu, powoduje hiperkortylo... Jeszcze raz. Nadmierne wydzielanie kortykosteroidów, względnie nadmierna podaż leków o tym samym działaniu powoduje hiperkortyzolemię, chorobę nazwaną zespołem Cushinga. Niedobór kortykosteroidów powoduje chorobę Addisona. Kortyko.